Metrocentrum, godzina pierwsza w nocy. Za chwilę na trasę pierwszej linii wyruszą cztery pociągi testowe, jeden za drugim. Chodzi o kolejne próby systemu z sygnalizacją kabinową. Przy podniesionych semaforach składy metra osiągną prędkość do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Nowy system pozwoli na większą częstotliwość kursowania pociągów, większą ich prędkość, a co za tym idzie, zwiększona zostanie ilość składów w godzinach szczytu. Wszyscy patrzą na wyświetlacze. Jest osiemdziesiąt na godzinę i wszystko w największym porządku. Na jesieni będziemy jeździć w mniejszych odstępach częściej i szybciej. Co właściwie robią pszczoły i w jaki sposób produkują miód? Jak to jest z tym pyłkiem? I dlaczego te owady są tak bardzo nam potrzebne, wręcz niezbędne do egzystowania? W Powsińskim Centrum Edukacji Przyrodniczo-Leśnej Lasów Miejskich akcja Lato w lesie. Warsztaty dla najmłodszych poświęcone są rozmaitym mieszkańcom naszych lasów. Uczestniczyć w nich mogą nie tylko uczniowie z akcji Lato w mieście. W programie Centrum Edukacji są też zajęcia artystyczne, sportowe czy też specjalne spotkania dla seniorów. W Warszawie odbył się piętnasty Międzynarodowy Festiwal Szachowy imienia Mieczysława Najdorfa. W rozgrywkach popołudniowych wzięło udział czterystu siedemdziesięciu sześciu zawodników reprezentujących dwadzieścia jeden krajów z Europy, Ameryki i Azji. W rozgrywkach przedpołudniowych wzięli udział najmłodsi. To turniej nadziei szachowych dla zawodników urodzonych w roku dwa tysiące piątym i młodszych. osiemdziesięciu najmłodszych szachistów rozegrało siedem rund. Siedem zwycięstw zapewniających pierwsze miejsce w turnieju wywalczył ośmioletni Bartosz Fischer. Gratulujemy! Tango. Taniec z ponad stuletnią barwną historią. W lipcu i sierpniu w Domu Kultury na Działdowskiej odbywają się autorskie warsztaty tanga skierowane do seniorów i osób niepełnosprawnych wzrokowo.
Każdorazowo w warsztatach może uczestniczyć dwanaście par, w tym sześć osób ze wzrokową niepełnosprawnością. Ideą warsztatów jest integracja poprzez taniec. Ukazanie, że dzięki tangu są do pokonania wszystkie bariery. Projekt jest finansowany przez Miasto Stołeczne Warszawa. Udział w warsztatach oczywiście bezpłatny. Z okazji Narodowego Święta Francji miasteczko francuskie powstało w Parku Skaryszewskim. Oczywiście nie mogło się obejść bez słynnej kuchni i pokazów gotowania. Był konkurs piosenki i wiele innych sprawdzających naszą wiedzę o Francji. Do parku przybyły tłumy. W strefie Montmartre karykatury i warsztaty plastyczne. W strefie dla dzieci francuskie plaże i wszelakie letnie zabawy. Można było tworzyć dowolnymi technikami, a na fanów sportów motorowych czekały wyścigi samochodowe.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.